Hej, witajcie po raz kolejny w Half-Minute Hero, gdzie pora wrócić do Infinity Weapon Lord. Wow. Już sam tytuł mówi mi, że będzie ciężko. Ale mamy tutaj lekko zbieroja, która ma większą siłę. Hełm. Może zostanę tutaj przy koronie, bo ona daje jeszcze do walki więcej punktów. Buty czasu się tym bardziej przydadzą, bo mają większego pęda. No w sumie to ma lepsze są. A wezmę sobie te. Dobra. Zbroja, tarcza, czas, te lodowa, czy może tą? Tą wezmę sobie. Bo chyba więcej takich jakichś super tarcz to ja nie mam. Nie, nie mam. Miecz. Zostanę sobie z tym. Celność, wszystko te. Dobra. Idziemy pobić nieskończonego Lorda Mieczy. Czy jakoś tak. Jak to było? Nieskończony Lord Mieczy. O kurka wodna. Ile on tego ma tam? Francesca? To jest kobieta jeszcze na dodatek. Widzę podróżnika na smoku. To musi być ten, o którym mówił Noir. Nie wygląda na silnego dla mnie. No cóż. Może będzie fajnie, by naostrzyć moje bronie, zanim <clears throat> zniszczę świat. Albo potępię swoje bronie, zanim zniszczę świat. Ha, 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 ha. Będę czekać. No trochę to jest daleko, no ale mam przecież smoka. Wrogi lord kocha broń. Zbiera je jako swoje hobby. Z pewnością będzie używał tych broni podczas walki. Lepiej znajdźmy jakąś silną broń, która może mu dorównać. Problem polega na tym, kiedy, gdzie ją zdobędziesz. Jeśli dobrze kojarzę, to powinna tutaj być bardzo silna broń. Lepiej znajdź gdzie najpierw. Ruszajmy. Miło. Pamiętasz, pamiętam, widziałem silną broń w wiosce na wprost. Spróbuj dostać się tam na początku. No i dobrze. Gdzie opowie mi pan teraz o silnej broni. 750, święta tarcza. Dobra. Panie. Szukasz wspaniałej broni. Co za szkoda. Słyszeliśmy, że zły lord Poszukiwał tej broni, więc sprzedaliśmy ją podróżnikowi. Podróżnikom. Oni wybrali się na północ. Myślę, że nadal możesz się do nich możesz ich dogonić. Jeśli chcesz broń, to powinieneś poszukać tę dwójkę. Czyli już wiemy, że ich jest dwóch. Chociaż coś. Daj mi jedzenie. 750 muszę sobie na pewno zdobyć, bo chciałbym dostać tą tarczę, co tam jest na dole. Dobry. Witam pana. Czy mam potężną broń? O ho ho. Mówisz, że chcesz broń, którą dopiero dostałem? Jeśli chcesz ją, to możesz ją wziąć, ale ta broń jest droga. Nie dam jej za darmo. Zapłać mi za 5000? Nie ma żadnych rozmów. Za tyle ci ją sprzedam. 5000? To ja powinienem dostawać milion za same te, za bestie. Znalazłem dobrą broń w mieście. Aha, czyli muszę się cofać w czasie, zanim ona kupi tą broń od tego gościa. Bo potem nie mogę nic zrobić. Właśnie wtedy, kiedy myślałem, że wszystko... Kiedy mam świetną broń, zły lord wziął ją sobie. Chciałem dać tą broń. Musiałem oddać tą broń. Because you're weak. Szukasz dobrej broni. Więc widzę, że chcesz tą dobrą broń. Dam ci, jest bardzo silna. Ale bardzo silna ryba na północ stąd. Ryba powinna być gdzieś niedaleko. Aha, czyli ta ryba? Czy faktycznie na północ gdzieś tutaj? O, żeż ty, co to jest? To miał być megalodon, czy co to jest? Dostałem coś? Nie. Kiedy myślałem, że ten zły lord...
Czekaj, to może muszę załatwić to najpierw. Czekaj, może jeszcze zdobędę sobie na wszelki wypadek tą tarczę. A potem się zajmę tym latającym, czy tym pływającym czymś. Dobra, święta tarcza. Znowu broń została kupiona. 5000, kurde, za broń. Trzeba być wrednym. I on mu powiedział, że gdzieś jakaś ryba to na północy zeżarła. Albo kurde omijam coś. Zaraz, kurde, no nie mam zielonego pojęcia teraz. Naprawdę ją pokonałeś, bardzo dobrze. Myślę, że będzie lepiej, że będziesz miał tą broń. Dzięki temu będziesz mógł pokonać złego lorda. Myślę, że jesteś odpowiednią osobą, żeby dać sobie z siebie wszystko. Morska włócznia. Aha, czyli to był... Dobra, czyli po prostu ominąłem fakt taki, że on mi dał już tą... Że trzeba było po prostu zabić tą rybę. Bye bye. I zdobyłem ponad, no, miarę tego kasy. Pogadaj z nim. Jak mogło się to stać? Ten, no, zły lord. Tralalala, ja już mam. Naprawdę ją masz. Jest w porządku, sprzedam ci jak obiecałem. Ruszaj dalej. Czyli mam i młot, i ten. I włócznie. Tak naprawdę. Więc praktycznie jedyne, co mi zostało, to pokonać złego lorda. Za pomocą włóczni pokonałem smoka, a potem mogłem kupić sobie topór. Haha, w końcu jesteś. Jestem zimponowana, że udało ci się zdobyć obie bronie. Dzięki temu moja moc jest mniejsza teraz. Tak czy siak. Nawet jeżeli nie mam tych broni, wciąż mogę cię pokonać. Bardzo powoli się poruszasz, jak na osobę, która mogłaby mnie pokonać z tą skrzynią pełną broni. Co? Nie, moje bronie. One nic nie robią. Błajk. Poszła.
No i Kyst pokonany. Trochę to potrwało, bo musiałem, kurde, pozbierać te, ale kto by się spodziewał, że muszę najpierw załatwić Megalodona, a potem, kurde, ten zdobyć te włócznie, a potem załatwić ognistego smoka. Świetna robota, pokonałeś złego lorda, tralalala. No ale teraz nasza ten jest bezpieczna. Wygląda na to, że też masz dwie z naszych broni. I udało ci się wygrać w walce. Tak przy okazji to wypadło z zamku złego króla. Myślę, że gdzieś to schował po prostu. Żegnaj. Co to tam? Buty. Białe buty. Biały koń, tak to się zowie, no ale białe buty to wygląda jak białe buty, nie? Zły lord był silny. Ale pokonywanie silnych ale jeśli pokonamy silnych złych lordów, Noir będzie panikował. Jesteśmy prawie przy końcu jesteśmy prawie na końcu kontynentu. Nie ma gdzie uciekać. Kontynuujmy go przygważdżanie, czy coś ten desent. No i tu jest 29 z tej części. Ten mały bohater, dzięki. I teraz zostało praktycznie chyba numer 30, jak dobrze kojarzę. Bo to była misja 29. No chyba, że się mylę. A raczej się nie mylę. Dobrze mówię? Tak, misja 30. Czyli teraz praktycznie muszę wrócić się do poprzedniego tego i zająć się misją numer 29 tutaj. Ale do tej pory to ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.